Maciej Kmiecik, witam w kolejnym wydaniu Rozmów nie tylko o sporcie. Dziś moim gościem Adam Spychała, mistrz świata strażaków Firefighter Combat Challenge. Witam serdecznie.
Witam, serdecznie dziękuję za zaproszenie.
I przede wszystkim wielkie gratulacje, niebywały sukces, Mistrzostwo Świata. Już kilka tygodni minęło od tego sukcesu, ale można powiedzieć, że teraz spija pan śmietankę. Jest pan bardzo rozpoznawalny, często gości pan w programach telewizyjnych, w ogólnopolskich mediach. Spodziewał się pan takiego rozgłosu?
Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się, że aż tak to rozniesie się po Polsce, ale jestem z tego bardzo zadowolony. Mam nadzieję, że to będzie krok milowy dla tego sportu, dla rozwoju, dla rozpowszechnienia i uświadomienia Polaków, że mamy świetnych strażaków, a ten sport, którym jest Firefighter Combat Challenge, jest bardzo widowiskowy i miły dla oka.
No właśnie, wydawało się, że wcześniej to tak nie było o tym słychać, te sukcesy wasze, bo przecież w tym roku i było Mistrzostwo Polski pana, Mistrzostwo Europy, teraz Mistrzostwo Świata. To gdzieś jest powód do dumy, ale też promocji tej dyscypliny sportu. Ile lat ją pan uprawia?
Jak najbardziej, jak Pan wspomniał, jest to sukces jest najlepszym sposobem na rozpowszechnienie, no bo o tym jest zawsze głośno. A trenuję od 2016 roku, wtedy były moje pierwsze zawody w Toruniu i złapałem tego bakcyla przysłowiowego sportowego i do dziś regularnie staram się polepszać mój wynik.
Jak wygląda taki trening?
Trening jest bardzo złożony, trudno to określić w jednym zdaniu, a przygotowania rozpoczynają się zwykle na przełomie listopada, grudnia i trwają już do samego początku sezonu. I on zwykle startuje w maju i trwa do końca października.
Tak naprawdę przygotowanie fizyczne to pewnie jest na co dzień potrzebne do pana pracy, ale samo przygotowanie do tej konkurencji, no to jest taki tor przeszkód, można powiedzieć, który jest związany trochę z pana pracą strażaka. Proszę powiedzieć właśnie, jak wygląda taka konkurencja?
Na wstępie warto zaznaczyć, że cały przebieg konkurencji odbywa się w pełnym umundurowaniu, czyli ubranie specjalne, obuwie, hełm, rękawice i dodatkowo w kategorii indywidualnej jesteśmy zaopatrzeni w sprzęt ochrony układu oddechowego i to nam daje dodatkowe obciążenie podczas biegu bliskie około 20 kg. I jeśli przechodzimy do konkurencji, to pierwsza z nich to jest wniesienie pakietu wężowego o wadze 19 kg na 12-metrową wieżę. Kolejno z jej szczytu wciągnięcie pakietu wężowego również linką do góry. Kolejno następuje zbieg, później symulacja wyważenia drzwi poprzez przesunięcie sztaby młotem bezodrzutowym. Kolejno slalom, bieg z wężem z nawodnioną linią wężową. Po przekroczeniu bramki otwarcie prądu wody i strącenie punktu. No i przechodzimy do najtrudniejszej części, czyli holowanie manekina o wadze ponad 80 kg na odległość 30 metrów.
Czyli taka symulacja z działań, z którymi spotyka się pan normalnie w pracy na co dzień.
Jak najbardziej, to świetnie odzwierciedla czynności wykonywane podczas służby. Faktem też jest, że w Stanach Zjednoczonych jest to nadal element systemu naboru do służby strażaków, a także coroczny test sprawności, który strażacy wykonują. Także gdzie w USA ten sport jest kolebką, tam rzeczywiście cały czas to wykonują. No i jak najbardziej, to jest 1 do 1 odwzorowuje nasze codzienne działania.
No i strażacy z USA byli zaskoczeni, że przyjechał Polak i zgarnął im tytuł Mistrza Świata?
Jak pan to był odebrany tam właśnie w Stanach Zjednoczonych?
No, bardzo odebrany byłem bardzo ciepło. Chłopacy to są prawdziwi sportowcy, to trzeba sobie powiedzieć, że to nie są amatorzy. A prawdziwy sportowiec potrafi przegrać i, że tak powiem, pogratulować i uznać wyższość, bo w tym dniu trudno powiedzieć, że oni są słabsi, bo to są naprawdę na najwyższym poziomie zawodnicy. Po prostu w tym dniu ja byłem o moment szybszy od nich, a wpłynąć na to mogło wiele czynników, czy to dyspozycja dnia, czy panowanie nad emocjami, ale rzeczywiście w tym roku ten tytuł przyleciał ze mną do Polski.
Minuta 16 sekund i 20 setnych. To tak naprawdę niuanse decydują o sukcesie lub porażce w takiej konkurencji, gdzie tak naprawdę setne sekundy czasami mają znaczenie.
Oczywiście, to wystarczy jeden błąd techniczny i już ta świadomość, że trzeba gonić ten wynik, bo przeciwnik tego błędu zwykle nie popełni. A akurat w moim biegu przeglądałem go wielokrotnie i tych błędów nie dostrzegłem, także jestem bardzo zadowolony, że akurat w tym najważniejszym biegu opanowałem te emocje, skupiłem się i udało się ten wynik osiągnąć.
To był taki perfekcyjny bieg, można powiedzieć? Najlepszy w karierze?
Zdecydowanie jest to mój rekord życiowy i patrząc na niego trudno mi znaleźć moment, w którym mógłbym jeszcze coś poprawić, ale myślę, że jeszcze jest coś do zrobienia, bo ten rekord świata jest w zasięgu. Rekordy tworzą ludzie, także niemożliwych rzeczy nie ma i mam nadzieję, że przybliżę się do niego już za rok.
A ile brakło do tego rekordu świata?
Około 1,6 sekundy, także to jest jednocześnie bardzo niewiele, a na tym torze to jest ogrom pracy do wykonania, żeby ten 1,6 sekundy złamać.
A rekord życiowy pobijał pan tam właśnie? I ile wcześniejszy wynosił?
Ten rekord życiowy był bliski 1 minuty 17.
Czyli sporo pan urwał, biorąc pod uwagę to, jakie to są czasy minimalne.
Tak.
A jaka jest droga właśnie do takich mistrzostw? To są jakieś eliminacje? Jak to potem wygląda już na samych mistrzostwach w Stanach Zjednoczonych?
Sześciodniowy program zawodów i on obejmował 4 dni eliminacji, po czym wyłonionych było 150 zawodników, finalistów Mistrzostw Świata i kolejno piątek, sobota, czyli dzień piąty, szósty. Dzień piąty to były finały indywidualne, dzień szósty to były finały tandemów i sztafet.
Ponad 400 zawodników z całego świata startowało, to znaczy, że tam każdy ten tor pokonywał jeden raz i czasy się liczyły, tak w tych eliminacjach? Czy jak to wyglądało? Czy więcej było tych takich?
W eliminacjach była dowolność, to też ważna była strategia, żeby w odpowiednim momencie odpuścić te biegi eliminacyjne i złapać tę pełną regenerację do finałów, ale ograniczeń nie było, można było startować codziennie w każdej kategorii.
Mhm, czyli potem liczył się najlepszy czas, tak?
Tak. Nieznaczne było to, że trzeciego dnia na przykład wykręciłem 3 minuty 3 sekundy gorzej. Liczył się czas najlepszy z całej eliminacji.
A w finałach? To już ten jeden wtedy jest bieg finałowy?
Tak, w finałach jest jedna szansa. I lista startowa jest zwykle tworzona, że im później zawodnik startuje, tym jest jakby jego wynik mocniejszy.
Mhm.
Zestawiani są tak, aby te biegi były widowiskowe i no, był wyścig tak naprawdę.
Pan startował w ostatniej parze?
W tym przypadku ta lista startowa była trochę inna, aczkolwiek rzeczywiście, bo biegi najszybszych zawodników z eliminacji, one były zostawione nie na koniec, a gdzieś w drugiej części tej listy startowej, ale rzeczywiście biegłem z zawodnikiem, który w eliminacjach był pierwszy, bo ja po eliminacjach miałem drugie miejsce i traciłem do niego 30 setnych sekundy.
Jak go pan pokonał w finale, to wtedy była radość, bo ten czas, rekord życiowy i była taka świadomość, że to może dać mistrzostwo?
Przede mną było jeszcze kilkanaście biegów, aczkolwiek już wiedziałem, że najmocniejsi zawodnicy po kwalifikacjach już biegli, ale oczywiście gdzieś z tyłu głowy miałem, że ktoś może zaskoczyć, bo ten sport jest nieprzewidywalny i nie wiadomo, czego można się spodziewać po innych zawodnikach.
Jak się później oglądało te zmagania innych? Było gdzieś tam drżenie, że może gdzieś ten złoty medal wymknąć się, czy raczej to gdzieś tam oglądacie ze spokojem?
Miałem świadomość, że już nic nie zmienię. Dałem z siebie 110% i ten wynik 1:16 mnie satysfakcjonował na ten czas. Wypełniłem tą misję, którą sobie przepowiedziałem wcześniej. Miałem jeden plan, po prostu po eliminacjach już wiedziałem, że będę startował z najmocniejszym zawodnikiem z kwalifikacji i chciałem go pokonać jak największą różnicą i miałem świadomość, że to mi może dać bardzo wysokie miejsce.
Ze Stanów Zjednoczonych przywiózł pan 4 medale, 2 złote, 1 srebrny, 1 brązowy. Proszę opowiedzieć, bo ten drugi złoty to w drużynie, tak? Bo pan zdobył indywidualnie złoto, ale też drużyna. Jak właśnie wyglądała ta rywalizacja drużynowa? To była suma najlepszych czasów Polaków, tak?
Tak jest. W liście startowej, startując pod jedną nazwą drużyny, każdy wykręcał czas i mistrzostwo drużynowe stanowiły trzy najlepsze czasy trzech najszybszych zawodników. Sumowany był ten czas i czym wynik niższy, tym miejsce wyższe. Także nam udało się nieformalnie pobić rekord świata w tej kategorii, bo niespełna 4 minuty nam to zajęło dla trzech zawodników.
Czyli Polacy generalnie, można powiedzieć, rządzili i dzielili tam w Stanach Zjednoczonych.
Można tak powiedzieć, bardzo mnie to cieszy.
A wy trenujecie gdzieś ze sobą na co dzień? Macie taki tor w Polsce do takiego treningu? Jak to wygląda?
W mojej bliskiej okolicy nie ma takiego toru, muszę w jak najlepszy sposób odwzorowywać sobie te elementy. Znajdują się takie tory, ale są to miejscowości oddalone sporo od mojego miejsca zamieszkania, także trenowanie stricte elementów technicznych jest nieco utrudnione.
Czyli tak naprawdę tylko na zawodach spotykacie się z takim profesjonalnym torem?
Można tak powiedzieć.
Jakie plany na przyszłość? Jak to będzie wyglądało obrona tytułu za rok? Gdzieś tam jest takie marzenie?
Tego bym sobie życzył. Teraz nadszedł czas na zasłużony odpoczynek, jestem w pełni usatysfakcjonowany po tym sezonie. Czas na regenerację, roztrenowanie, później wyciągnięcie wniosków z tego, co już było, z tego sezonu. No i początek zmużnych przygotowań, przepracować zimę, wiosnę.
Jak najlepiej wejść w ten sezon i mam nadzieję stawać na tym najwyższym stopniu podium. A czego bym sobie życzył, to stanąć jeszcze raz, obronić ten tytuł mistrza świata. Myślę, że to by było niebywałe osiągnięcie. No i zrobię też wszystko, żeby jak najbardziej przybliżyć się do tego rekordu świata Kanadyjczyka.
Pierwszy raz startował Pan na Mistrzostwach Świata właśnie w Stanach Zjednoczonych. Taki wyjazd to jest na pewno kosztowne przedsięwzięcie. Mógł Pan liczyć na wsparcie, nie wiem, sponsorów, swojej jednostki straży? Jak to wygląda?
Jak najbardziej. Wyjazd był sponsorowany z budżetów firm oraz z pomocą Straży Pożarnej.
Jak wróciliście z takimi sukcesami, jak jest taki rozgłos w mediach, to chyba też wszyscy tam przełożeni widzą, że to dobrze zainwestowane pieniądze, tak?
Mam nadzieję, że są zadowoleni z wyniku.
Generalnie jaki odbiór właśnie, jeśli chodzi o Pana miejsce w pracy? Było jakieś specjalne powitanie? Koledzy gdzieś tam coś zgotowali, jakąś owację?
Przywitał mnie totalny ogrom gratulacji z każdej strony one. Już podczas występu tam wiem, że chłopacy śledzili na bieżąco, zarywali nocki, bo tam też zmiana strefy czasowej była obecna. Zarywali noce, żeby mnie oglądać na bieżąco. Też słowa motywacji od nich otrzymywałem, także niosło mnie to, pomogło mi to, serdecznie dziękuję z tego miejsca.
Czyli teraz tak, można powiedzieć, że taki rok naprawdę pełen sukcesów, bo indywidualne Mistrzostwa Europy w zawodach Firefit Europe w Niemczech, Mistrzostwo Polski, Tałest Firefighter Challenge. Te zawody się różnią czymś, czy generalnie jest podobny tor, czy taki sam do pokonania?
<clears throat> Zadania do wykonania są te same, tak, o których wcześniej mówiłem, aczkolwiek różnią się szczegóły tego toru. Czasami mamy do czynienia z minimalnie inną wieżą, a przy tych czasach bliskich minuty 20 to już ma znaczenie, bo to są różne wysokości stopni, czy przestrzeń, szerokość tej klatki. To już są takie techniczne elementy, które wpływają na bezpośredni wynik. Kolejnym elementem, który może się różnić, to jest częstotliwość uderzania młota, bo to czasem są 3 uderzenia, jak widzieliśmy na Mistrzostwach Świata, a są zawody w Polsce, gdzie trzeba uderzyć 13 razy, także też to wpływa na czas końcowy. Linia wężowa też jest różnej wagi. Czasem przekrój węża jest mniejszy, czasem podłoże stawia większy opór, większe tarcie, także to bezpośrednio również wpływa na ten wynik. I mimo to, że mamy te same konkurencje, czasem minuta 30 daje zwycięstwo.
Wrócił Pan już do Polski, do Ostrowa i normalnie do zwykłej pracy. Cały czas trzeba, że tak powiem, gdzieś już to cieszenie się sukcesem jeszcze jest, czy to już jest taki powrót właśnie do rzeczywistości?
Powróciłem do rzeczywistości, rzeczywiście mało czasu było po powrocie ze Stanów Zjednoczonych na, że tak powiem, taki totalny odpoczynek, ale będąc w Straży Pożarnej spełniam się cały czas i ci chłopacy, którzy mi dopingowali, są tam ze mną. Świetnie spędzony czas.
Czyli to jest nie tylko praca, pasja, tak?
Zdecydowanie tak.
A te zawody sportowe, właśnie ta rywalizacja, to też chyba pasja, bo to nie można powiedzieć, że to jest, nie wiem, trzeba to lubić chyba, tak?
No jest to ściśle związane z wykonywanym zawodem, także no, lubię to. Gdybym tego nie lubił, to już dawno bym zrezygnował, bo nie jest to łatwy sport do wytrenowania. To jest Trzeba znaleźć złoty środek pomiędzy siłą, wytrzymałością, szybkością. Do tego trzeba mieć odpowiednią...
Mentalność, głowa gdzieś też.
Zdecydowanie, tak. Żeby wygrywać w tym sporcie, trzeba mieć na tym punkcie obsesję. Jak w każdym sporcie.
Czyli można powiedzieć, że jest pan takim zawodowcem, pasjonatem w dyscyplinie sportu, która była do tej pory mało popularna w Polsce, ale między innymi może właśnie przez pana sukcesy ta dyscyplina będzie pokazywana w telewizji, zainteresowały się media ogólnopolskie tym, także życzymy kolejnych sukcesów, kolejnych wspaniałych osiągnięć, spełniania się w życiu zawodowym i sportowym. No i już z góry zapraszamy, jak będą kolejne na przyszły rok do nas do studia. Dziękuję bardzo za wizytę w studio. Moim gościem był Adam Spychała. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym wydaniu Rozmów nie tylko o sporcie.